Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria.
He teach me that cocaine was a poison to sell and not to take.
Pablo Escobar zarabiał tyle, że nie wiedział już, jak to wszystko wydawać. Kupował polityków, policjantów, całe instytucje. Na jego polecenie ginęli ludzie, miał po prostu wszystko. Przez chwilę można go było określać królem Kolumbii, ale niestety dla niego nic nie trwa wiecznie i z czasem wszystko się od niego odwróciło. Pablo został sam, ścigany, zdradzony, z kulą w głowie. Jak to możliwe, że chłopak z biednej dzielnicy Medellín podporządkował sobie cały kraj, a na koniec i tak wszystko stracił? Historia Pablo Escobara zaczyna się w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku w kolumbijskim Rio Negro. Urodził się jako syn Hermildy, nauczycielki w szkole podstawowej, i Abela, rolnika, który próbował utrzymać rodzinę z pracy na roli. Niby zwyczajna rodzina jak na kolumbijskie realia, ale już wtedy otoczenie mówiło, że Pablo patrzy inaczej, że to dziecko, które wie, czego chce i nie cofnie się przed niczym, żeby to osiągnąć. Kiedy miał kilka lat, rodzina przeprowadziła się do Medellín, miasta, które dziś kojarzymy z kartelami i wojną narkotykową, ale wtedy to było miejsce pełne sprzeczności. Z jednej strony nowoczesność, z drugiej przemoc na ulicach. Kolumbia tonęła w chaosie politycznym, w tle wciąż trwały echa wojny domowej, w miastach rosło bezrobocie, a bieda była tak powszechna, że kradzież traktowano jako formę zaradności. Uczył się bardzo szybko, był bystry, wygadany, miał naturalny dar przekonywania i zjednywania sobie ludzi. Ale nie był aniołkiem. Już jako nastolatek zaczął kombinować, kradł nagrobki z cmentarzy, usuwał z nich nazwiska i sprzedawał jako nowe. Handlował papierosami z przemytu, potem na jakiś czas przestawił się na kradzież samochodów i rozbieranie ich na części. Bo Pablo nie chciał zostać kolejnym biedakiem z Medellín, on chciał pieniędzy, wpływów i szacunku, a przede wszystkim władzy. Nie marzył o pracy, a marzył o imperium. I tak nastały lata siedemdziesiąte dwudziestego wieku. Dla Kolumbii to był czas dynamicznych przemian, ale nikt jeszcze nie przeczuwał, że kraj ten już wkrótce stanie się epicentrum światowego handlu kokainą.
He was my father, but also he was a bandit. And when I was seven years old, he told me, look, I am a bandit. Uh, that's what I do for a living.
And if you were to estimate, how many murders is he directly or indirectly responsible for?
Well, there is not uh, an official record of that, but I believe that it is almost about three thousand people.
Na ulicach wciąż jeszcze króluje marihuana, a kokaina, choć już obecna, raczej jest towarem luksusowym. W tym samym czasie młody Pablo Escobar dostrzegł w niej ogromny potencjał. Kokaina w U S A zaczynała zdobywać coraz większą popularność. Początkowo jego działalność była niewielka, kilka kilogramów przemyconych przez granicę, transportowanych przez góry przez ludzi gotowych ryzykować życie za kilkaset dolarów. Ale Pablo miał większe ambicje. Nie chciał być tylko jednym z wielu przemytników, pragnął kontrolować cały proces, od uprawy liści koki po dostarczenie czystego produktu na luksusowe przyjęcia w Stanach Zjednoczonych.
Zaczął inwestować, kupował samoloty, tworzył nowe szlaki przemytnicze, nawiązywał współpracę z lokalnymi producentami i przemytnikami. W tamtym czasie na scenie pojawiły się inne znaczące postacie świata narkotykowego, takie jak bracia Oloha, Carlos Lehder czy José Gonzalo Rodríguez Gacha, zwany jako El Mexicano. Każdy z nich wniósł do biznesu swoje unikalne umiejętności i zasoby, jednak to Pablo Escobar stał się niekwestionowanym liderem. Jego charyzma, bezwzględność i zdolność do strategicznego myślenia sprawiły, że to on rozdawał karty w tym niebezpiecznym świecie. Każdy kilogram kokainy trafiający do U S A musiał przejść przez jego ręce. Wprowadził zasadę plata o plomo, srebro albo ołów. Ta brutalna filozofia skutecznie eliminowała opór i zapewniała mu lojalność lub strach wśród tych, którzy mogli stanąć mu na drodze. W krótkim czasie jego imperium rosło w siłę, osiągając niewyobrażalne rozmiary. Pod koniec lat osiemdziesiątych Pablo Escobar kontrolował ponad osiemdziesiąt procent rynku kokainy w U S A, a jego kartel przemycał ponad piętnaście ton narkotyków tygodniowo tylko do Stanów Zjednoczonych. Zarabiał dziennie nawet sześćdziesiąt siedemdziesiąt milionów dolarów. W przeliczeniu na dzisiejsze realia to równowartość około stu pięćdziesięciu milionów dolarów każdego dnia.
Y bien, me gano la vida haciendo negocios, así que pues fresco, tranquilo. Ustedes pueden aceptar mi negocio o aceptar las consecuencias. Plata o plomo.
Na jednym z jego ranch znajdowało się prywatne zoo, tor wyścigowy, pas startowy, własna stacja benzynowa i jezioro z delfinami. To już nie był tylko biznes, to była prywatna potęga porównywalna z wpływami państw. Jednak wraz z rosnącą fortuną rosła też liczba wrogów, policjantów, polityków, sędziów, a przede wszystkim konkurencyjnych karteli, które nie widziały w nim partnera, lecz przeszkodę. Bo Pablo Escobar nie był tylko królem Medellín, zaczął sięgać po cały kraj, po sądy, pałace prezydenckie, media i serca zwykłych ludzi. Dla świata był baronem narkotykowym, synonimem przemocy, terroru i handlu śmiercią, ale dla wielu mieszkańców Medellín był po prostu El Patron, dobroczyńcą, ojcem, bohaterem z sąsiedztwa. Wiedział, że strach to narzędzie, ale lojalność bywa skuteczniejsza, bo amunicja kosztuje, a worek z banknotami rozwiązuje większość problemów bez jednego wystrzału. W biednych dzielnicach Medellín, takich jak Barrio, Pablo Escobar sam budował domy dla bezdomnych, boiska dla dzieci, szkoły i małe kliniki. Rozdawał gotówkę na ulicach, płacił za pogrzeby, opłacał leczenie chorych dzieci. Z jego inicjatywy powstały całe osiedla, w których ludzie po raz pierwszy w życiu mieli dostęp do bieżącej wody. To on się nami opiekuje, nie rząd, tak mówiono i wcale nie było to przesadą, bo państwo w tamtych dzielnicach nie istniało, a jeśli próbowało się pojawić, kończyło się tragicznie. Te rejony stały się de facto autonomicznymi twierdzami, ale za fasadą tej społecznej misji działała zimna, bezwzględna maszyna do eliminowania wrogów. Escobar miał długie listy z nazwiskami dziennikarzy, sędziów, polityków, przeciwników, świadków. Niektórzy z tych ludzi nie robili nic, poza tym, że kiedyś zaszkodzili kartelowi. Z zimną krwią likwidował nawet własnych ludzi, jeśli tylko przestali być potrzebni. Był wszędzie, na ustach zwykłych ludzi, w analizach służb specjalnych, a nawet na liście najbogatszych Forbesa, ale coś zaczynało się zmieniać.
Pablo Escobar przestał być przestępcą, a zaczynał być problemem politycznym. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku Pablo Escobar dochodzi do momentu, w którym nie wystarcza mu już strach i pieniądze. Chce czegoś więcej, chce legitymacji, chce zdjęcia w marynarce, chce urzędowego tytułu, chce być nie tylko szefem kartelu, ale oficjalnym politykiem. I zostaje nim legalnie, demokratycznie. Startuje jako zastępca kongresmena z regionu Antioquia i wygrywa, z uśmiechem na twarzy przekracza próg kolumbijskiego parlamentu. Zasłania przeszłość, opowiada, że dorobił się na kwiatach i hodowli bydła i nikt z oficjalnych kręgów nie zadaje trudnych pytań. Bo w zamian za milczenie Pablo rozdaje obietnice. W kampanii mówi o tym, co najważniejsze dla zwykłych ludzi: szpitale, szkoły, domy i zakaz ekstradycji do U S A. Wszystko, czego od dekad nie potrafi zapewnić rząd. Dla wielu Kolumbijczyków to brzmi jak cud. El Patron, który już wcześniej budował domy i rozdawał pieniądze, teraz może to robić legalnie. Tym razem z budżetem państwa, ale oczywiście nie wszyscy dają się uwieść. Minister Sprawiedliwości Rodrigo Lara Bonilla nie zamierza udawać, że wszystko jest w porządku. Publicznie zarzuca Escobarowi powiązania z kartelem, mówi głośno to, o czym wszyscy szepczą. I wtedy wszystko zaczyna się zmieniać. Rodrigo Lara staje się celem.
Informar a la opinión pública que el señor ministro de Justicia tiene un plazo de veinticuatro horas para que presente las pruebas concretas de la sindicación que me hizo en el día de ayer en la Cámara de Representantes.
trzydziestego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku zostaje zastrzelony z zimną krwią na ulicach w Bogocie. Zamach wywołuje polityczne trzęsienie ziemi. Świat widzi, co dzieje się, gdy gangsterzy próbują przejmować władzę. Escobar zostaje wyrzucony z parlamentu, traci immunitet, traci wpływy, traci ochronę. Wszystko, co miał w polityce, rozpada się w kilka tygodni. Ale Pablo nie jest już ulicznym przestępcą, jest największym baronem narkotykowym na świecie. Ma własną armię, własne terytorium i własny system lojalności. A co gorsze, jest zraniony i upokorzony, a to oznacza tylko jedno. Będzie walczył bez żadnych hamulców.
La ideología principal de nuestro movimiento es civismo, nacionalismo, programas sociales, ecológicos y deportivos.
Zamordowanie ministra sprawiedliwości Rodrigo Lary miało być ostrzeżeniem, ale zamiast zastraszyć państwo, Pablo uruchomił lawinę, której nie był już w stanie zatrzymać. Rząd po raz pierwszy zareagował naprawdę. Zaczął śledztwa, aresztowania, konfiskaty majątków. Dla Pablo Escobara oznaczało to piekło, więzienie w U S A, koniec władzy, koniec wszystkiego. Wielokrotnie publicznie powtarzał, lepiej grób w Kolumbii niż cela w Ameryce. I postanowił wziąć kraj jako zakładnika. Nie ucieka, nie chowa się, nie szuka kompromisu. Wraca silniejszy, wściekły, zdeterminowany i zaczyna wojnę z państwem.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku ginie Luis Carlos Galana, faworyt w wyborach prezydenckich, zamordowany publicznie podczas kampanii. Powód: poparcie dla ekstradycji. Kilka miesięcy później, dwudziestego siódmego listopada, samolot Avianca dwieście trzy zostaje rozerwany w powietrzu. Escobar myślał, że na pokładzie znajduje się kolejny kandydat na prezydenta, jednak tym razem pomylił się, ale nie przeprosił.
Oh, he killed everybody. He blew up planes, just killed everybody. He just killed thousands of people. I mean, he had all these, the, the, a sicario is apparently, that's what they call a hitman. He just had all these hitmen, just killing cops, killing everybody.
W miastach wybuchają bomby, na ulicach strzelają snajperzy, radio odczytuje codzienne komunikaty o zamachach i egzekucjach. Sędziowie, prokuratorzy, dziennikarze, policjanci giną dziesiątkami, setkami. Cała Kolumbia żyje w napięciu, sądy nie działają, policja nie wychodzi z komisariatów. I wtedy, gdy wydaje się, że już nie ma ratunku, Pablo wyciąga rękę. Proponuje pokój, ale oczywiście nie za darmo. Stawia warunki, zrezygnuje z przemocy, zamknie się w więzieniu, ale tylko w Kolumbii i tylko pod jednym warunkiem. Zakaz ekstradycji. To nie była kapitulacja, tylko strategiczny manewr, bo Pablo Escobar wie, że może zabić prezydenta, może zniszczyć budynek sądu, może podpalić kraj, ale bez politycznego rozwiązania nie utrzyma się długo. A Kolumbia zmęczona i zakrwawiona zaczyna się łamać. Ministrowie bali się o swoje życie, sędziowie masowo rezygnowali, a media pisały nie o polityce, lecz o kolejnym wybuchu bomby w centrum Bogoty. Escobar wiedział, że jego największym wrogiem nie są kartele z Cali, ani nawet kolumbijskie wojsko. To była ekstradycja do U S A, jedyna rzecz, której naprawdę się bał. Dlatego zaproponował układ, który do dziś brzmi jak absurd. Podda się dobrowolnie, ale tylko pod warunkiem, że nie trafi do Stanów i że sam wybierze sobie więzienie. Rząd przystał na jego warunki, ustawa zakazująca ekstradycji przeszła przez parlament. Escobar wszedł do historii jako pierwszy człowiek, który nie tylko negocjował z państwem, ale wręcz je pokonał. Tak powstała La Catedral, oficjalnie więzienie, jednak w praktyce luksusowa rezydencja z widokiem na Medellín, położona wysoko w górach, otoczona murem, ale bez strażników z ramienia państwa. Ochronę zapewniał sam Escobar. Na miejscu znajdowały się własne boisko do piłki nożnej, bilard, jacuzzi, bar z alkoholem, kuchnia z najlepszymi produktami, sypialnie gościnne dla rodziny i znajomych. La Catedral było tylko symbolem kapitulacji państwa, niczym więcej.
Built his own super powerful luxury prison. Had his own guards guard him in this super powerful luxury prison.
Ale bajka nie trwała długo. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku dwaj wspólnicy Escobara zostają zamordowani w murach La Catedral. Próbowali działać na własną rękę. To był moment przesilenia. Dla rządu ostateczny dowód, że nie ma kontroli nad tym, co dzieje się w więzieniu. dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku podjęto decyzję. Szturmujemy La Catedral. Tylko że Pabla już tam nie było. Uciekł kilka godzin wcześniej, tylnym wyjściem, w towarzystwie ludzi, którzy jeszcze niedawno powinni go pilnować. Znowu był wolny, ale to nie był już ten sam Pablo Escobar. Nie miał już ze sobą narodu, nie miał poparcia polityków, nie miał nic poza strachem i desperacją. Zaczynał się ostatni rozdział tej historii.
Po ucieczce z La Catedral Pablo Escobar zniknął. Z człowieka, który przez dekady paraliżował całe państwo, został tylko cień. Samotny, zmęczony, coraz bardziej rozpadający się. W jego stronę ruszyły dwa czoła. Państwo kolumbijskie oraz Los Pepes, mściwa organizacja złożona z ofiar kartelu, rywali i byłych wspólników. Los Pepes nie mieli litości, zabijali każdego, kto choć raz podał rękę Pablowi. Wysadzali domy jego ludzi, śledzili jego rodzinę, rozstrzeliwali byłych sicarios. Zmieniał lokalizację co kilka dni, spał na podłodze, jadł w pośpiechu. Przypominał raczej bezdomnego niż dawnego barona. A jednak przez cały czas próbował jeszcze komunikować się z synem. To była jego ostatnia kotwica. drugiego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku popełnił jednak błąd. Zadzwonił do swojego syna Juana Pabla i rozmawiał z nim za długo. Namierzono go, oddział kolumbijskich komandosów ruszył na miejsce. Dom w dzielnicy Los Olivos w Medellín został otoczony. Pablo próbował uciekać po dachu z pistoletem w ręce, ale nie było gdzie uciekać. Padły strzały, jedna kula w nogę, druga w plecy, a trzecia w głowę. Niektórzy twierdzą, że to była egzekucja, inni, że Pablo zgodnie z tym, co wielokrotnie mówił, sam odebrał sobie życie. Zawsze przecież powtarzał, lepszy grób w Kolumbii niż cela w U S A. Jego ciało leżało na dachu, samotne, zniszczone, niepodobne do legendy, którą stworzył. Tak umarł człowiek, który miał własne państwo, własne wojsko i własne prawo. Człowiek, który marzył o imperium i w tym imperium się utopił, ale legenda dopiero miała zacząć żyć własnym życiem. Śmierć Pablo Escobara nie zakończyła historii, ona ją tylko przyspieszyła. Jego imperium rozpadło się w kilka tygodni, kartel z Medellín przestał istnieć niemal z dnia na dzień. Część ludzi została aresztowana, część zginęła, a reszta po prostu zniknęła. Pablo nie zostawił testamentu, nie było rozdziału spadku, planu awaryjnego, żadnej instrukcji. Zostały tylko góry długu, fikcyjne inwestycje, niedokończone deale i wrogowie, którzy nagle przestali się bać. Jego rodzina, żona, dzieci, matka próbowały uciec z kraju. Każde państwo wiedziało, że przybycie bliskich Escobara to proszenie się o problemy. Ostatecznie udało im się wyjechać do Argentyny, gdzie zamieszkali pod zmienionymi nazwiskami. Syn Pablo, Juan Pablo Escobar, zmienił tożsamość na Sebastian Marroquin. Został architektem i co ciekawe przez lata próbował naprawić to, co ojciec zniszczył. Wydał książkę, jeździł po świecie, spotykał się z rodzinami ofiar kartelu. W jednym z wywiadów powiedział jasno:
He was open to the conversation, but uh, he wasn't willing to change anything. You know, the C I A was after him, the F B I, everybody was after him, and nobody could stop him. Uh, neither do I as a fourteen-year-old kid.
Ale świat zaczął zapominać, bo im dalej od śmierci Escobara, tym bardziej stawał się on postacią popkultury. Murale, koszulki, kubki z jego twarzą, wycieczki śladami kartelu, selfie przy grobie, serial, który ukazał go bardziej jako buntownika niż mordercę. Mit zamiast rzeczywistości, a rzeczywistość była taka. Pablo Escobar odpowiadał za tysiące ofiar, za państwo, które przez lata było całkowicie sparaliżowane. To nie był bohater, to był człowiek, który zbudował swoje imperium na krwi i zapłacił za to najwyższą cenę.
Bo Pablo, choć martwy, nigdy tak naprawdę nie zniknął. W Kolumbii nie ma jego pomników, ale są murale. Seriale takie jak Narcos jeszcze bardziej rozmyły granice. Pablo stał się ikoną, buntownikiem, człowiekiem z zasadami, tylko że te zasady kończyły się zawsze na końcu lufy. I choć jego ciało gnije od dekad w ziemi, jego legenda ma się doskonale, bo Pablo Escobar to nie tylko nazwisko, to symbol, przestroga i niestety dla niektórych wzór. Ale Pablo to tylko początek, bo choć jego imperium runęło, świat nie znosi próżni. Nowe kartele powstały między innymi w Meksyku, a więcej o tym dowiesz się z filmu, który właśnie wyświetla się na ekranie.